Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam mój smartfon po około roku użytkowania. OnePlus 10 Pro. Plusy i minusy ubiegłorocznego flagowca. Tylko przypominam, smartfon miał premierę w styczniu 2022 roku, czyli już prawie 2 lata temu. A ja go zakupiłem po znacznej obniżce ceny wynikającej z premiery nowego modelu. Jeszcze w nielicznych sklepach da się zakupić ten smartfon, ale definitywnie są już to ostatnie sztuki dostępne w wyprzedażach, ponieważ niedługo pojawi się kolejny następca. Specyfikacja tego 10 Pro na papierze nadal jest bardzo mocna. Procesor jest to Snapdragon 8 generacji pierwszej, który doczekał się do tej pory tylko jednego następcy przez generację drugą. Procesor świetnie sobie radzi z wszystkimi zadaniami i nie łapie żadnych zadyszek. Jednak posiada słaby punkt, jakim jest prądożerność. Nie ma żadnej wątpliwości, że OnePlus 10 Pro to ciekawe urządzenie pod względem wykonania. Smartfon posiada nowoczesny design, który w żadnym stopniu nie odbiega od standardów większości dzisiejszych flagowców. Sam fakt, w jaki został zachowany po takim czasie użytkowania, jest więcej niż zadowalający. Tylko dodam, że ta folia przyklejona na ekranie jest folią fabryczną dostarczoną już w pudełku. I dopiero w ostatnim czasie pojawiły mi się tu płytkie ryski, które nawet ciężko zauważyć. Ale muszę przyznać, że o telefon dbam i użytkuję w etui. Jedną z najmocniejszych stron OnePlusa jest doskonałej jakości wyświetlacz. Ekran, jaki zastosowano w tym modelu, to Fluid AMOLED. To sporej wielkości wyświetlacz o przekątnej aż 6,7 cala i rozdzielczości 1440 na 3216. Ekran o tych parametrach sprawia, że OnePlus należy do kategorii największych telefonów. Wyświetlacz posiada zaoblone krawędzie i odświeżanie ekranu 120 Hz. Rozdzielczość można sobie zmniejszyć do poziomu Full HD+, a odświeżanie ustawić adaptacyjnie lub na sztywno ustawić na poziomie 60 Hz. Takie ustawienie mocno wpłynie na czas pracy na baterii, jednak jeżeli nie interesują nas takie bajery, to można sobie kupić średniopółkowy telefon i przy tym zaoszczędzić. Ja osobiście jestem pod wrażeniem ekranu i jakości obrazu. Tutaj nie ma się do czego przyczepić, jasność w słońcu jest zdecydowanie wystarczająca, animacje wyglądają genialnie, a odwzorowanie kolorów stoi na bardzo wysokim poziomie. Smartfon wyposażono w procesor od Snapdragona 8 generacji pierwszej i baterię 5000 mAh.
Biorąc pod uwagę wydajność, warto wspomnieć, że posiadam wersję z 8 GB pamięci RAM oraz 128 GB pamięci wbudowanej. Przy takiej specyfikacji nie spotkałem żadnych dziwnych zjawisk w postaci zacięć czy problemów z działaniem aplikacji. Testów na grach mobilnych wielkich nie robiłem, gdyż nie korzystam z telefonu w ten sposób, jednak jakieś minigierki działały sprawnie. Jednak tutaj jest pewna ciekawostka, o której należy wspomnieć. Smartfon, uruchamiając nawet najprostszą grę, przełącza się w tryb gry, który skupia się na osiągnięciu jak najwyższych swoich możliwości. I to przejawia się wzrostem temperatury urządzenia nawet przy najprostszych gierkach czy quizach. Znalazłem rozwiązanie tego problemu w moim przypadku i te proste gry, z których korzystam, dodaję do wyjątków, aby nie uruchamiały trybu gry. W przypadku prostych gier bez wymagającej grafiki zdecydowanie mocy obliczeniowej wystarcza w standardowym trybie. Natomiast tryb gry dla mnie objawiał się tylko zwiększoną temperaturą, a nie wynikały przy tym żadne zacięcia czy wyłączanie się aplikacji. Specyfikacja aparatów na papierze wygląda bardzo ciekawie. Smartfon wyposażony w potrójny układ aparatów, w soczewkę główną 48, w teleobiektyw 8 oraz soczewkę ultra szeroką 50 megapikseli. Jednak jako użytkownik muszę stwierdzić, że odrobinę brakuje tutaj do jakości zdjęć iPhone'ów 14 Pro czy 15 Pro, czy jakości flagowców od Samsunga czy googlowskich Pixeli. Zresztą tego można było się spodziewać, bo wiadomo, kto w tej kategorii przoduje. Jednak z tymi aparatami nie jest wcale tak źle i z pewnością zadowolą większość użytkowników. Zdjęcia w dzień wychodzą fajnie szczegółowo. Uzyskujemy przyjemne odwzorowanie kolorów. Bardzo często korzystam z aparatu szerokokątnego i obecnie nie wyobrażam sobie nie mieć takiego przy sobie. Chciałoby się mieć odrobinę lepszy teleobiektyw z większym zoomem, jednak no trudno. W zasadzie z możliwości aparatów jestem zadowolony. Jedynym minusem, który odrobinę dał mi się we znaki, jest fakt nagrzewania się telefonu, gdy nagrywamy wideo w najwyższych możliwych ustawieniach, czyli 8K. Telefon potrafi się wtedy szybko nagrzać i nawet przerwać nagrywanie. Z tego względu często korzystam z nagrywania Full HD lub 4K 60 klatek. Te ustawienia już nie wpływają aż tak obciążająco na telefon i spokojnie można nagrywać. No i przechodzimy do aspektu telefonu, który najmniej mi przypadł do gustu w tym modelu.
Czas pracy na baterii jest no kiepski. Oczywiście pamiętam z tyłu głowy, że mamy prądożerny procesor, wysoką rozdzielczość, wysokie odświeżanie i nie oszczędzamy w zasadzie na niczym, ale czas osiągany na włączonym ekranie to od 2,5 do 3 godzin. Chciałoby się tutaj z godzinę więcej wycisnąć, ale jednak się nie da. Takie wyniki oczywiście przez cały czas podłączonych sieciach internetowych i komunikacji Bluetooth z zegarkiem czy słuchawkami. Bateria posiada pojemność 5000 mAh i wspiera technologię SuperVOOC, która pozwala na odnawianie energii telefonu z mocą 80 W, dzięki czemu ładujemy smartfon w niespełna 30 minut. Mamy do dyspozycji ładowarkę indukcyjną, jednak rzadko korzystam z tej opcji ładowania smartfonu, gdy mam możliwość ładowania w tak krótkim czasie. Bateria w nocy przy braku użytkowania potrafi spaść o około 10%, co nie powinno mieć miejsca. Nawet tryb snu, co powinien pomóc w oszczędzaniu baterii, nie wpływa znacząco na zanikanie baterii. Z racji na mój sposób korzystania z telefonu wystarcza mi to dotrwać do wieczora. Jednak wiem, że w krytycznych sytuacjach i przypadku długiego kręcenia wideo może mi braknąć energii. Ogólnie to bardzo lubię ten telefon i uważam go za w miarę dobry i kompletny model. Po zdjęciu case'a ukazuje nam się produkt premium, który rzeczywiście czujemy w dłoni. Jest dobrze wyważony i fajnie leży w ręce. Użytkowanie go sprawia przyjemność. Szczególnie polubiłem ekrany zaoblone przy krawędziach. Mega dobrze tutaj to wygląda i się z tego korzysta. Na minus dla tego modelu nie posiada certyfikatu wodoodporności oraz nie jestem przekonany w 100% do czytnika palca w ekranie. Działać działa, jednak nie jest to błyskawiczne i nieomylne, jakby się chciało. Smartfon debiutował w cenie około 4500 zł na początku roku 2022. Mi po upływie około roku udało się zakupić ten model w połowie tej ceny, więc na ten moment był to świetny zakup. Warto polować na ubiegłoroczne flagowce, można zakupić w atrakcyjnej cenie fajny model zawsze. Otrzymałem w zasadzie wszystko, czego oczekiwałem od telefonu premium. Oczywiście poza czasem pracy na baterii. Telefon nie jest najlepszy we wszystkim, jednak dobrze się z niego korzysta, a to najważniejsze. Jestem zadowolony z zakupu i nie widzę nowych przełomowych rozwiązań w smartfonach, które aktualnie mają premierę i sprawiałyby we mnie ochotę na zmianę.